Jestem pośród swoich braci. Jestem częścią tego Kościoła. Tego Kościoła zgromadzonego pod krzyżem. Jestem dzisiaj z wami. Bardziej niż serce znające odpowiedź, moje serce staje się sercem pytającym. Staje się sercem słuchającym. Nikt z was, podejrzewam, w ciągu swojego życia tak intensywnych rekolekcji nie przeżył. Tu nie trzeba żadnego wybitnego kaznodziei, bo Bóg mówi w swoim słowie tak bardzo mocno i mówi poprzez wydarzenia. Nie przez przypadek dzisiaj dostajemy to przepiękne czytanie z Księgi Rodzaju, historię Józefa Egipskiego, Józefa, który był zdradzony przez swoich braci, był wydany na śmierć.
Ale moje myśli dzisiaj biegną do Egiptu, bo Józef za opatrznością Bożą trafił do Egiptu i przyszedł głód. Przyszedł moment trudny. I pamiętamy ten moment, kiedy bracia Józefa udają się do Egiptu. Najpierw go nie rozpoznają, ale na koniec Józef mówi przepiękne słowo. Oto ja jestem Józef, wasz brat. Cała ta historia Józefa rozpoczyna się dzisiejszym czytaniem. Jego ojciec Jakub wysyła Józefa, żeby znalazł swoich braci. Józef, kiedy idzie do braci, po drodze spotyka nieznajomego, z którym rozmawia. I przepięknie się przedstawia, mówi: jestem tym, który szuka swoich braci. Tam jest dokładnie napisane: szukającym braci. Szukam swoich braci. Poszedł ich szukać, a oni go wydali. A spotkała go cysterna, a ci bracia go zdradzili, a ci bracia zdarli z niego szatę. Józef szukał swoich braci poprzez doświadczenie samotności, poprzez doświadczenie ciemności, też śmierci. Ale Pan Bóg w tych wszystkich momentach był z Józefem. I ta historia kończy się tym, że Józef mówi: oto ja jestem Józef, wasz brat.
Dzisiaj jesteśmy tak bardzo razem. Przychodzą różne momenty próby, ale one mogą być tak drastyczne jak cysterna, jak pełna śmierci. Ale wierzymy, że ona prowadzi do Egiptu, gdzie Józef odnajdzie swoich braci. Nieraz droga do odnalezienia siebie samego jest taką drogą. Drogą, podczas której trzeba z siebie zrzucić szaty, pozwolić, by mnie z tych szat odarto. Droga, w której muszę być wrzuconym do cysterny, być może pełnej skorpionów. Droga, w której być może muszę być sprzedany, w której jak Józef mogę być niesłusznie przez żonę faraona osądzony. Józef to jest oczywiście figura Jezusa. Dostajemy dzisiaj to słowo, ponieważ Bóg szuka swoich braci. To, cośmy chyba tak bardzo utracili. Bóg chce, żebyśmy na powrót byli rodziną. I Bóg jest tym, który mówi. Ważne jest, żeby mieć serce Józefa. A serce Józefa przechodzi pewną transformację. Najpierw ma serce słuchające, a na końcu Księgi Rodzaju Józef ma serce zjednoczone, można powiedzieć serce mistyczne. Jesteśmy w momencie próby, która jest trudna do zrozumienia. I nie idzie o to, żeby rozumieć. Być może chodzi tylko o to, żeby w swoim domu przysiąść, może teraz przed krucyfiksem, w swoje dłonie złożyć swoją głowę i zapłakać. Żeśmy utracili to, co najważniejsze. Po prostu, żeby dać się Bogu poprowadzić.
Ale wiedzieć zawsze jedną rzecz, że jeśli te wszystkie momenty w naszym życiu przychodzą, to po to, żebyśmy na końcu powiedzieli: oto Józef, jestem wasz brat. Żeby ta historia miała swoje szczęśliwe zakończenie. Bo Bóg jest Bogiem, który nie karze. Bo Bóg jest Bogiem, który walczy. Popatrzcie na dzisiejszą Ewangelię. Miłosierdzie Boga z tego słowa się wylewa na wszystkie możliwe strony. Pan Jezus pokazuje przypowieść o winnicy, którą powierza dzierżawcom. Gospodarz powierza tę winnicę dzierżawcom, a kiedy przychodzi czas zbiorów, posyła sługi. Najpierw jednego, a ci zabili tego sługę. Więc potem posyła drugiego, tego też zabili. Co byście zrobili? A gospodarz posyła syna. Nikt o zdrowych zmysłach tego by nie uczynił. Ta przypowieść pokazuje, że tym, który posyła, tym gospodarzem winnicy jest Bóg Ojciec, który posyła swojego Syna, bo już nie wie, jak walczyć o człowieka, to posyła to, co ma najcenniejszego. Żeby człowiek mógł zrozumieć, jak dalece Bóg jest w stanie posunąć się, żeby znaleźć człowieka, żeby znaleźć szczęśliwe zakończenie. Bóg jest w stanie stracić wszystko i Bóg się nie męczy przebaczaniem. Skoro dostajemy to słowo, to znaczy, bracia i siostry, i to jest jeden pewnik, że miłosierdzie Boga dzisiaj strumieniami leje się z nieba, że Bóg chce się objawić nam jako miłosierdzie, że Bóg chce się objawić nam jako miłość. Nie inaczej. Nie zaczyna w tak dramatycznym momencie wyliczać grzechy tych, którzy zabili, ale ciągle pokonuje siebie samego. Ciągle idzie o krok dalej. Ciągle walczy.
Liczy na nawrócenie, ale dając miłosierdzie, objawiając się jako miłosierdzie. Wobec tej sytuacji jestem kompletnie mały, tak jak każdy z was. Wiele rzeczy nie rozumiem. Kapłańskim sercem jestem Józef, wasz brat. Ale Bogu dziękuję za serce słuchające i za dar słowa. On prowadzi codziennie swój Kościół, w którym go nie opuszcza. Pan Jezus zadaje na końcu pytanie faryzeuszom uczonym w piśmie. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Więc oni mieli odpowiedzi gotowe. Nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy będą oddawali plon we właściwym porze. Zasada sprawiedliwości. To jest to, czym my się najczęściej potrafimy w życiu kierować, a Bóg szokuje. I Bóg mówi, pomyliliście się. Nie znacie słowa, nie wiecie, co jest napisane. Nie tak, jak człowiek widzi, widzi Bóg. Że to ten kamień węgielny, który został odrzucony, kamień odrzucony przez budowniczy, przez budujących, stał się głowicą węgła. Węgło jest czymś, co spaja, co jednoczy. Nie zasada sprawiedliwości, ale najpierw miłosierdzia. I Pan Jezus pokazuje nam jedną rzecz na końcu bardzo mocno w tym słowie. Kto tego nie pojmie? Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, które wyda jego owoc.
Jeśli nie zrozumiesz miłosierdzia Bożego, jeśli nie zechcesz słuchać Bożego Słowa, jeśli Twoje nawrócenie nie wyniknie z Bożego Słowa, to Królestwo Boże będzie wam zabrane. A faryzeusze i arcykapłani, słuchając Jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się Go pochwycić. Otwórzmy się na Słowo Boga. Nie zamykajmy dzisiaj serc naszych na Boga, który mówi. Zacznijmy od serca słuchającego, aby na koniec nasze serce było sercem mistycznym.